Siemano widzowie. Kolejny odcinek z New State'a. No co byś tu więcej mówić? Zaczynajmy grę. A więc my jesteśmy na arenie. Czekamy znowu na samolot. Widzimy się w samolocie.
Co już przestałeś nagrywać? Jesteśmy sami we dwóch.
Już jesteśmy w samolocie. A więc... Kuba, gdzie lądujemy?
Farra.
Gdzie?
Farm.
Dobra.
Na środku jest.
Nie jest na środku. Skór jest na środku. Tak jak widzicie, lecimy. Widzimy się, jak już wylądujemy. My już wylądowaliśmy. Ogarnąłem już auto. Już do mnie ktoś strzela.
Do mnie też.
Masz bronię?
Mam jedną.
Ja nie mam nic. Kuba, jestem obok ciebie jak coś. Gościu masz tu! Jak to się robi? Zabierz go? Daj mi Kuba jego łup. Daj mi Kuba. No już wziąłeś wszystko, co masz. No a zajebiste rzeczy mi zostawiłeś. Naprawdę.
Ktoś wali.
Ja w akaczu nad tym nie mam broni. Nie boi. Gdzie?
Tu.
Weź, bo ty odebywasz. Kuba, Kuba, Kuba! Daj mi łup!
Wiesz.
Jak coś Kuba, znowu. No ile ich tu jest?
Nie wiem.
Bierz tu, Kuba, tył! Jest, leży.
Tam jest też gościu.
Weź sobie jego łupy, Kuba. Dobra, Kuba, Kuba, on do mnie wali.
Ja mam następnego gościa.
Gościu mi no nie... Ej. Zdechłem? Nie, co jest? Nie wiem. Kilłeś?
Nie.
Myślałem, że tak. O Boże. Tak, widzowie, widzicie? Strasznie ciężko jest tak grać. O, nie przychodź tutaj. Bo ja już mam zajebistą postać. Tylko broń mam ciulową. Jedną, jakąś taką. Zobaczmy, jak to strzela. Dobra. To może być taki szybki odcineczek.
Bo zbyt nie mam czasu, bo dzisiaj dużo odcinków wstecz nagraliśmy.
Kubuś znowu przyjechał.
No a więc przepraszam za takie krzyki, ale nieważne. No a więc dobra. Tam jest typo, już go widzę. Napadam na glebę. Kuba, dawaj mi go. Pomóż mi go. Jesteś na glebie? Więc lecimy. O, mam koktajle mołotowe. O, patrz, drugi typ. Ale mam teraz taki ten. Kuba, wiesz, że masz z tyłu chłopa? Zdychasz?
Jeszcze.
Zdechłeś?
Nie, ja żyję dalej.
A, dobra, ja do niego podszedłem, a on sam się zabił, ja nie mogę. No więc tak. Nic nie potrzebuję. Ja właśnie ja też muszę się uleczyć, bo ja mam 50 życia. Dobra. No dawaj, lecz. Kuba, gdzie jest ten nasz pojazd?
Nie wiem.
Bo ja już totalnie się zgubiłem. Nie da się tu jechać chyba.
A ja ci nic nie chcę mówić, ja mam paliwo.
Co?
Znalazłem paliwo w garażu tutaj.
Gdzie?
Tu. Tutaj stało. To je zgarnąłem jak coś.
A ja nie mam auta.
No wiem.
Dobra, chodź szukać, bo tu było. O, tam jest nasze auto, widzisz?
A i tak jesteśmy w strefie.
Ale jesteś... No, jest nasze auto. Ja nic nie ma.
Tu już ktoś do nas tutaj wali.
Ja muszę to wziąć tutaj, stąd. Bo ja mam ten. Dobra, ja już jestem cały. Ten. To mam auto. O nie!
Ale akcja. No bo bierzesz coś? Czekaj, czekaj, czekaj. No bo mogę wziąć w sumie. Tam jest nasze auto gdzieś. Gdzie ono jest? Było tu. Chyba jest. Kuba, masz paliwo, to zatankuj. Jak możesz. Nie, to nie jest nasze, ale dobra. Zobaczmy, ile paliwa jest. Bierzmy ja. No Kuba, możesz dolać w sumie. Nie, no jest pełno. Dawaj. Później dolejesz. Co jest? Po prostu się widzimy, jak będziemy fragować tyle. Widzowie, obczajcie to. Normalnie kupiłem sobie drona i mogę nim latać. Ale koks, gdzie jestem? Mogę się nagrać? Gdzie ty? Gdzie ty jesteś?
Pojechałem do takiej jednej szopy.
A tu stoję normalnie. Tak wygląda mój skin. Nieładny. Więc no widzowie, niezły. Patrzcie, mogę go schować normalnie. A już go nie mogę? Z powrotem? Raczej nie. Dobrze, patrzcie, bo ja mogę tu coś kupić. Po 100 zł są naboje, amunicja. Ja mam 800 zł. A więc kupiłbym sobie może Kuba. A mogę... Dobra. Więc widzimy się po prostu, jak będziemy... Jesteśmy w strefie. A więc możemy w sumie...
Tak. Tak, ale się zmniejsza.
To dawaj. Widzimy się potem. Widzowie, lecimy do więzienia. O! Nie jesteśmy tu sami. Dawaj, jedź może jakoś. To jest więzienie? Tak?
Czekaj, muszę sprawdzić na mapie, czekaj. Nie, zboczyliśmy trochę.
W prawo. W prawo! Gdzie ty jedziesz?
Ała, help me. Pomóż.
Ech.
No przez przypadek nacisnąłem.
Może stać.
Nie.
Dobra, wiesz co ja zrobię?
No pomóż mi.
Ja cię przeniosę bliżej auta.
No pomóż mi. Dziadu.
A przeniosę cię bliżej auta, żeby cię nikt nie trafił. No. No nie ruszaj się!
Pomóż. Pomóż mi.
No już ci pomagam, no. Gdybyś się łaskawie nie ruszał.
Dzięki. Ja muszę się uleczyć teraz apteczką. Możesz poczekać chwilę. Jedź. Ten, w prawo musisz. Dobrze jedziesz. Daj mi pokierować, bo ty nie umiesz. Daj. Najwidoczniej chyba nie umiesz.
Ty też.
Co jest? Czemu nie obróciło? Gdzie jest tam gdzieś?
W lewo troszeczkę.
Wiem. Tylko...
Jedziesz teraz prosto na więzienie.
Nie, jesteśmy w strefie cały czas.
No.
Ale ciężko jechać. Pierwszy raz będę w więzieniu.
Dobrze, że się paliwo nie kończy. To tutaj chyba.
Mhm.
Stój.
Weź, bo ktoś strzela. Widzisz go, czy nie?
Nie, właśnie nie widziałem tego gościa.
Tam jest więzienie?
Tak, tutaj.
O, gościu. Standard. Czekaj, czekaj, czekaj. Gościu ten. Dobra, ja mam lepszą snajpę. Kuba, odsuń się.
Au, au, au. Pomóż, pomóż, pomóż.
Czekaj, czekaj. Ja też mam ten. Zdycham. No to ładnie.
To ładnie się wkopaliśmy.
Podnieś rękę może.
Ale co to da?
Może nie wiem, może tu przyjdzie.
Ale to jest obcy gościu. Trafił mnie.
A więc z tym momentem chyba zakończymy w tym filmik. Dzięki za obejrzenie go. Zostawcie łapkę w górę. No i subskrypcję. Dobra. Do zobaczenia w kolejnym filmie.